Porównanie Sony Xperia 1 Mark 7 z Vivo X200 Pro. Obydwa telefony były już omawiane na tym kanale, więc jeżeli chcecie więcej o tych telefonach, o ulotkach reklamowych ze strony producentów, zachęcam do innych materiałów na tym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o skomparowaniu, zestawieniu, o bitwie pomiędzy tymi dwoma telefonami. Na omówienie tego materiału serdecznie Państwa zapraszam.
It's not a game, it's a rage thing.
Dzień dobry, witam serdecznie, cześć, BobryGSM z tej strony kanał, Okiem Serwisanta, program, w którym sprzedajemy, skupujemy, doradzamy, odradzamy, jak i sprawdzamy. Dzisiaj będziemy doradzać, sprawdzać, odradzać, analizować i komparować przede wszystkim dwa telefony. Sony Xperia 1 Mark 7 z Vivo X200 Pro. Nasz telefonik Sony kosztuje 6599 zł, jak się nie mylę. I na ten moment jeszcze Sony dokłada słuchawki o wartości 1249 zł do swojego telefonu, a telefon Vivo możemy kupić za 5299. Który telefon jest lepszy, który będzie bardziej dla Państwa, to postaram się w tym materiale to wszystko omówić. A więc zaczynamy. Jeżeli chodzi o datę premiery, 13 maja 2025, jeżeli chodzi o Sonego, po lewej stronie tabelka tyczy się Sonego, po prawej stronie jest to nasz Vivo. Jesteśmy na stronce GSM Arena. Materiał nie jest sponsorowany. Jeżeli wszystko już mamy za sobą, to możemy wrócić do omawiania. 13 maja 2025 roku debiutował nam Sony. 14 października 2024 roku debiutował nasz Vivo. Także tak to się plasuje. Jeżeli chodzi o wagę tych telefonów, to 197 gram waży Sony, czyli jest to bardzo fajna, przyjemna dla ręki, przyjemna dla komfortu użytkowania telefonu waga. 223 gramy, troszeczkę cięższy, troszeczkę mniej na pewno komfortowy, jeżeli chodzi w użytkowaniu, jest nasz Vivo. 162 na 162,4, 74 na 76 i 8,2 grubości i 8,2 grubości z wyspą aparatów 8,5, jak się nie mylę, tutaj jest taka adnotacja. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie wyświetlacza, to mamy Gorilla Glass Victus 2 i Gorilla Glass Victus w przypadku Sonego. W przypadku naszego Vivo nie za bardzo mamy jakiekolwiek informacje odnośnie tego, jakiej klasy bądź jak certyfikowane jest zabezpieczenie szkła z przodu czy też szkła z tyłu. I tutaj pragnę podkreślić, że telefon marki Vivo, to producent sam na swojej stronie mówi, że mają innowacyjną technologię, która ma 11-krotnie zwiększyć wytrzymałość materiału, ale telefon z przodu, jak i z tyłu wystaje poza linię obudowy, czyli klapka z tyłu nie chowa się, tak jak w przypadku iPhone'ów bądź wielu innych telefonów, nie jest na lico z ramką telefonu, tylko wystaje, przez co jest bardziej podatna na zbicie i wyświetlacz robi identycznie to samo. Obydwa Nano SIM plus eSIM, Nano SIM plus Nano SIM. W jednym i w drugim przypadku można tak powiedzieć, że mamy to samo.
IP65 na IP68. Nie wiem, dlaczego tutaj są dwa zupełnie inne certyfikaty po ukośniku. Może IP65 tyczy się wyświetlacza, a IP68 klapki. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale patrząc na to, że 1,5 metra do 30 minut to nie jest to fenomenalny wynik. Sony ogólnie nie za bardzo lubią być zalewane, także tutaj bym się nie za bardzo z tym kąpał. Nawet przy wysokich certyfikatach dałbym sobie troszeczkę z tym spokój. Jeżeli chodzi o Vivo, IP68 łamane na IP69, nie wiem, bladego pojęcia nie mam, dlaczego tak jest. Producent tutaj nam deklarował na stronie swojej IP68. Także tak to wygląda. Na pewno Vivo sobie będzie lepiej radzić, jeżeli chodzi o wodę i nawet jak się zaleje, to relatywnie powinno być lepiej, mimo że również jest 1,5 metra do 30 minut. Miliard kolorów i w jednym, i w drugim przypadku, 120 Hz wyświetlacze i w jednym, i w drugim przypadku. Tutaj mamy wersję, można powiedzieć, kolorystyczną wyświetlacza BT2020. Tutaj mamy HDR10, Dolby Vision i pik 4500 nitów. Oczywiście to nie jest pik na całej wartości wyświetlacza, jest to pik tylko i wyłącznie w niektórych momentach, ale ten pik istnieje. W przypadku Sonego albo A, nie mamy jeszcze danych, w jakim jest piku, albo B, jest po prostu słabo. Z tego co pamiętam, na stronie producenta bodajże on się chwalił około 1473, jak pamiętam, nie wiem, sprawdźcie i napiszcie. Nitów generuje wyświetlacz, to jest pewnie w trybie automatycznym, także tutaj też bym wziął to troszeczkę pod uwagę, bo 4500 nitów to również nie jest w trybie automatycznym, to jest w piku, czyli w turbolampie i tylko niektóre części na ekranie osiągną nam 4500 nitów. Ile ma w trybie automatycznym? Nie wiem, może będzie to wiadomo niedługo, w każdym razie na pewno cały wyświetlacz cały czas nie ma 4500 nitów, co należy wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o przekątną, 6,5 cala ma nasz Sony, także tutaj jest relatywnie całkiem fajnie. Dlaczego? Dlatego, że mamy telefon długi i wąski. To, że ma 6,5 cala, nie dyskwalifikuje go jako telefon duży i szeroki, tylko jest dobrze. Tak samo jak w przypadku w zasadzie Vivo, to są praktycznie bliźniacze modele. Możemy to zobaczyć chociażby tutaj 74 mm na 76, czyli troszeczkę grubszy jest tutaj nasz Vivo, ale za to jest większy wyświetlacz, bo ma 6,8 cala, można już tak powiedzieć. Na pewno to będzie zauważalne i zauważalne będzie screen to body ratio, które wynosi niestety w Sonym 86,5% współczynnika ekranu do obudowy. Tutaj mamy złote 90% zaimplementowane i będzie to na pewno lepszy w odbiorze. Dlaczego Sony ma tak mało? Dlatego, że z góry, jak i z dołu ma po prostu dosyć spore czarne paski, gdzie chowają się jakieś czujniki. Na dole nie mam żadnego pojęcia, co się chowa. I no, widać, że Japończyki dopiero co otworzyły tą klapę i wychodzą na światło dzienne, zobaczyć, co tam robi reszta świata. No i nie za bardzo dobrze to wygląda. Jeżeli chodzi o gęstość pikseli na cal, Sony zbliża się do tych magicznych 400 pikseli na cal. No 4 piksele w tą czy w tą różnicy dużej nie ma, ale przy telefonie za 6,5 koła Wydaje mi się, że moglibyśmy spodziewać się, łamane na mocno oczekiwać lepszego wyświetlacza. Po prostu 400 pikseli na cal jest to minimalny próg komfortu oka, według mnie, na treści, na różnego typu zdjęcia, na różnego typu rzeczy, które po prostu wyświetlane są na wyświetlaczu. W takiej cenie telefonu nie wygląda to za dobrze. Za to dobrze wygląda to w przypadku Vivo 452 piksele na cal. Jest to w zupełności wystarczające. Jest to bardzo fajny, ostry wyświetlacz. Nie jest to turbo brzytwa, tak jak niektórzy producenci mają 512, 570, ale 452 jak najbardziej jest tutaj dobre. Obydwa na Androidzie 15, no i tutaj różnice są dosyć spore w procesorze. Z racji tego, że tutaj mamy Snapdragona 8 Elita, a tutaj mamy MediaTeka 9400. Różnica między tymi procesorami w zależności od wersji obudowy, w jakich mamy, bo wiadomo, że każdy telefon ma inne zarządzanie energetyczne, inne softy, inne konstrukcje, inne odprowadzenie ciepła w obudowę. To w takich warunkach laboratoryjnych z testami wewnętrznymi Snapdragon 8 Elite generuje o 12 do 20% większą wydajność w ściśle określonych warunkach niż MediaTek 9400. MediaTek na pewno woli być i lubi być bardziej ciepły i w cieplejszych warunkach niżeli Snapdragony. Niemniej jednak wydajnościowo po prostu tutaj jest delikatnie gorzej. Za to różnica duża jest w różnicy w grafice. Adreno 830 od naszego G925, jak się nie mylę, jest o prawie 30% bardziej wydajniejszym układem Adreno. Oczywiście także tutaj różnica jest dosyć spora. Kartę microSD możemy wsadzić zamiast jednej karty SIM w naszym Sony. Tutaj wsparcia dla kart SD nie ma wcale. Wersje gigabajtowe to jest 256 na 12 i 512 na 12 GB RAMu. Za to Vivo ma 256 na 12, 512 na 16 oraz 1 terabajtówkę na 16. Obydwa mają technologię zarządzania dyskami na UFS 4.0. Także tutaj będzie fajnie i nie obawiałbym się tego wcale. Pamięci lutowane, także fajnie. Jeżeli chodzi o specyfikację kamer, to samą specyfikacją nie będziemy tutaj nic mówić, no bo wiadomo, że Sony jest liderem, o ile ktoś potrafi to w ogóle ustawić. Na pewno Vivo będzie lepsze w trybie automatycznym niż Sony w trybie automatycznym. Tutaj cienia wątpliwości nie pozostawiam w ogóle i nie mam w ogóle cienia wątpliwości co do tego. Jeżeli ktoś się zna na wszystkich tych rzeczach, na aspektach ustawiania różnego balansu bieli i tak dalej, i tak dalej, ostrości, etc., etc., Sony będzie tutaj lepszym aparatem i to jest kropka i koniec. Jeżeli nie umiecie tego ustawiać, to nie bierzcie Sonego, jeżeli Wam zależy na dobrej jakości zdjęciach, na pewno one będą lepsze na Vivo w trybie automatycznym. Tutaj cienia wątpliwości też nie pozostawiam. Wideo, tutaj mamy 4K 24 kinowe, 30, 60, 120, tutaj mamy 8K 30 fps, nie wiem, kto kręci w 8K, ale można kręcić w 8K. Jak to będzie faktycznie wyglądać na monitorach 8K, nie wiem, choć się po części troszeczkę domyślam. Kamerka do selfie 12 megapikseli na 32 megapiksele, na to tutaj nie patrzymy totalnie, znowu wracamy do tematu ustawień w trybie automatycznym, pewnie Vivo będzie tutaj lepiej sobie radzić. Niemniej jednak, jeżeli ktoś potrafi coś ustawić, no to Sony również tutaj ładnie to wszystko dogoni. Jeżeli chodzi o dźwięk, no to Sony obsługuje nam 3,5 mm jacka, Vivo tego jacka niestety nie obsługuje. Niestety bądź stety, dużo ludzi nie chce już oglądać, znaczy słuchać muzyki na przewodowych słuchawkach. Pasjonaci oczywiście używają przewodówek, bo według nich jest to o wiele lepsze warianty dźwiękowe są tutaj po przewodzie niż w bezprzewodówce. Jestem w stanie w to wierzyć. Ja nie jestem jakimś wybitnie wirtuozem Mozartem, jeżeli chodzi o muzykę, także po prostu mam to w dupie. Ale dla ludzi, którzy potrzebują jacka i nie chcą mieć bezprzewodowych słuchawek, bo mogą nie mieć, no to jak najbardziej Sony tutaj wychodzi nam naprzeciw. Bluetooth 6.0, także już przyszłościowo tutaj mamy dalej jeszcze stary, można powiedzieć standard wersję 5.4. Czy to na cokolwiek wpływa? Na razie w ogóle na nic nie wpływa i tyle. NFC, czyli płatności telefonem i w jednym, i w drugim przypadku jak najbardziej tak. Jeżeli chodzi o baterię, 5000 mAh, tutaj jest 6000 mAh. Jeżeli chodzi o technologię w Sonym, jeszcze nie wiadomo, jak ona tu wygląda. Niemniej jednak Snapdragon 8 Elite ma o wiele lepsze zagospodarowanie energetyczne niż MediaTek 9400, także te 6000 działa tak samo jak 5000. Tutaj tyle, koniec, kropka. Jeżeli chodzi o ładowanie, wielkie naplucie w twarz. No, Japończyki muszą otworzyć tą kryptę wieczności i zobaczyć, co się dzieje na innych rynkach, bo 30 W na kablu to jest po prostu straszna, straszna sytuacja, straszna sprawa. Nie wiem, co tu się totalnie wydziało. W każdym razie Vivo idzie z duchem czasu, 90 W po kablu, po drucie, także fajnie. 15W ładowanie bezprzewodowe w Sonym, to jest piekła rodem z 12 mini, także technologia straszna. No, krypta została zamknięta, Japonia się odizolowała totalnie od reszty świata. 30 W nie jest to fenomen, ale jest to na pewno o wiele lepiej, no jakby 100% więcej niż w przypadku Sonego. No i reverse charge nam tutaj, czyli możemy ładować telefon za pomocą drugiego telefonu. Wersje kolorystyczne nas tutaj totalnie nie interesują. 1499 euro na 724 euro. Różnica w cenie diametralnie duża. O, tutaj mamy wartości w trybie automatycznym. 1475 nitów na 1881 nitów. Te 400 nitów będzie jak najbardziej mocno zauważalne, także musicie wziąć to Państwo pod uwagę. Sony tutaj się nie popisało, jeżeli chodzi o telefon. Sonego można byłoby brać, jakby był za dużo, dużo niższą cenę. A jeżeli chodzi o Vivo, no to nic szczególnego. Tutaj parę aspektów żeśmy zobaczyli. Czekamy na jakieś mocne testy. Oczywiście, jak będziecie Państwo chcieli, to sobie coś omówimy i zobaczymy, jak wyglądają w wersji zdjęciowej te testy. No bo porównanie specyfikacji to porównanie specyfikacji. Który według mnie jest lepszy? Jeżeli byłbym mega zagorzałym fanem Vivo i Sonego, to zdecydowanie wybierałbym Sonego. Jest to pewniejsza firma, nie ma tam sytuacji, w której softy się potrafią wywalić tak po prostu jak w przypadku Vivo.
I części na pewno będą bardziej oryginalniejsze niż w przypadku Vivo. Są bardzo ciężkie, ciężko dostępne i jedno i drugie, na jedno i drugie brałbym ubezpieczenie, na jedno i drugie brałbym etui i folię, no bo tutaj szyby <laughs> powodują taki efekt ziarnistości, przez co te kolory, które mają być fenomenalne, są przydymione i wyglądają gówniano. Ja rozumiem, że folia może troszeczkę mniej chronić wyświetlacz, ale tu chodzi o aspekty też wizualne, o responsywność dotyku, etc., etc. W każdym razie wybierałbym Sonego. Jeżeli miałbym już wybrać pomiędzy tymi dwoma, to wybrałbym Sonego, a jeżeli miałbym do wyboru innych producentów, to nie wybrałbym żadnego z tego zestawienia. I tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie coś po sobie. A na tę chwilę dziękuję serdecznie i pozdrawiam. Cześć.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.